Dzień dobry. Dzisiaj e, chciałem nagrać materiał o sprawie, sprawie już dosyć starej. E, Mianowicie kiedyś mój klient przysłał mi e, fotografię takiego oto pierścionka. To jest dokładnie, dokładnie oferta na sprzedaż tego pierścionka. Były takie zdjęcia zamieszczone. No i tutaj ta fotografia sugeruje, że to jest cecha pięćdziesiąt z numerem pięćdziesiąt sześć, więc sugerowałoby to carską Rosję. Ja poprosiłem oczywiście o dosłanie dodatkowych fotografii, bo to mi się nie podobało dość, no ale trudno z takiego nierostego zdjęcia cokolwiek wnioskować. No i dostałem zdjęcia takie, jak tutaj, pięćdziesiąt sześć K S i tutaj jest pięćdziesiąt sześć herb Petersburga i imiennik K S. Ten mój klient wcześniej, zanim, zanim zwrócił się do mnie z tymi zdjęciami, umieścił je też na jednej grupie internetowej. No i tam otrzymał taką odpowiedź, że to jest oryginalny wyrób, że to jest oryginalna carska Rosja. Otóż błąd, kochani, to nie jest carska Rosja. Ta cecha jest podrobiona i już Wam mówię dlaczego. Są dwa powody, dla których tutaj się nic nie zgadza. Po pierwsze, w katalogu cech imiennych wydanych przez Muzeum Narodowe Rosji nie ma imiennika K S, znaczy imiennika twórcy o takich inicjałach, który mógłby być używany w okresie, w którym były używane te, te cechy. Czyli to jest taka pierwsza wskazówka, że coś jest, coś jest nie tak. Drugą wskazówką na to, że coś jest nie tak, jest kształt tej cechy. Ta cecha nazywana jest dwojnikiem, przy czym były dwie odmiany dwojnika. Jedna była tak, to było takie jajko, ona jest najczęściej stosowana. To jajko było przedzielone na pół takimi, nazwijmy to, strzałkami. Z jednej strony była próba, z drugiej strony był herb miasta. I to była cecha mała, to był mały dwojnik. Natomiast ten dwojnik, on również był przedzielony na dwie części, takimi, nazwijmy to, strzałkami. Był prostokątny, z, tylko bez ściętych naroży, tak jak widać tutaj, i to była cecha bardzo duża. To była cecha tak duża, że ona właściwie by się nie zmieściła tutaj na tej szynie. Ona była bardzo wysoka. Musiała być bardzo szeroka obrączka i przy, gdyby to były wymiary, to, to miało takie wymiary jak ten rodzaj dwojnika, to mówilibyśmy nie o pierścionku, tylko o bransolecie. Byłoby to tak, tak wielkie po prostu. Natomiast z czym pomylono tą cechę? Ktoś, fałszerz, który wykonywał ten cechownik, Już Wam mówię, pomylił się z cechą, z tym tak zwanym późnym kokosznikiem. Wtedy cyfra powinna znajdować się po drugiej stronie, czyli cyfra powinna znajdować się w tym miejscu. W tym miejscu powinien się znajdować kokosznik. Pole tej, ta tarcza herbowa powinna wyglądać wtedy tak jak, tak jak tutaj, czyli, czyli taki ośmiokąt. Tylko że też to nie mogłoby być yy, dla złota próby pięćdziesiąt sześć, dlatego że to była próba tylko i wyłącznie używana dla prób od siedemdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt sześć. Wszystkie, wszystkie, które dopuszczało probiernictwo rosyjskie w tamtym czasie. Problem z carską Rosją jest taki, że jest bardzo podrabiana. Niestety nie ma do niej normalnie dostępnej, porządnej literatury. Muzeum Narodowe Rosji wydało w dwa tysiące drugim roku książkę, która, którą wydano w dwustu egzemplarzach jedynie. To jest specjalnie dla historyków sztuki i ona została przygotowana właściwie dla kustoszy muzeów w Rosji. Ja jestem szczęśliwym posiadaczem jednego egzemplarza. Myślę, że to jest jedyny egzemplarz w Polsce w tym momencie. Właściwie nikt nie ma tej książki. No i to jest problem. Problem albo, albo i nie, dlatego że fałszerze, nie wiedząc o tym, jak wygląda probiernictwo, jak są zwymiarowane cechy, a w tej książce takie informacje są. Każda cecha ma dokładnie podany wymiar, jak on występował. Czasami cechy potrafiły się różnić rozmiarami w zależności od probierni, więc mając znak probierni i wymiary cechy, można stwierdzić, czy na przykład to nie zostało podrobione, mimo że cecha jest prawie taka sama, jak, jak powinna być. Ludzie, którzy bazują na najprostszej literaturze, w której jest tylko i wyłącznie dostępna, dostępny wizerunek tej cechy, nie znają jej wymiarów, mogą właśnie albo popełniać błędy w czasie identyfikacji, tak jak w przypadku tych internetowych ekspertów, którzy twierdzili, że to jest, że wyrób jest ok, albo tak jak w przypadku fałszerza, który to zrobił, że on po prostu wymieszał, wymieszał cechy i właściwie tylko ta liczba pięćdziesiąt sześć, te dwie cyfry mają, mają sugerować, że to jest carska Rosja, no i troszkę ten herb odrobinę przypomina, no jest, jest źle odbity, a odrobinę może, może się kojarzyć z herbem Petersburga. Należy na to uważać i specjalnie na to Was uczulam. Mam nadzieję, że w międzyczasie nikt nie kupi, chociaż to już, to już było jakiś czas temu, to już było dość dawno. Ja niestety jestem teraz dość, dość zajęty i nie mogę na bieżąco nagrywać filmów.
Mam nadzieję, że nikt nie kupił sobie tego pierścionka jako carskiej Rosji. No a jeżeli kupił, no to, no to ma falsyfikat. Dość ciekawy falsyfikat, ale niestety falsyfikat. Chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, która mnie niepokoi. Mianowicie to jest taka wyprzedaż organizowana przez dom aukcyjny Christie's. Wyprzedaż kolekcji dzieł Fabergé. Wygląda to bardzo fajnie. No ale zobaczmy sobie jedną rzecz, jedną rzecz, która mnie zaniepokoiła. Zresztą tu takich problemów jest więcej, takich wątpliwości, tylko może zdjęcia nie są robione w najlepszy sposób, ale pokażę Wam tą ramkę. Rzecz piękna, ewident, ewidentnie z epoki, to, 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 to nie jest taka najprostsza podróbka. Pokażę Wam cechy probiercze tutaj. To jest jedyne zdjęcie cech probierczych, jakie mamy przy dokumentacji fotograficznej dla, do tej aukcji. Wczesny kokosznik, który wygląda dziwnie, nawet bardzo dziwnie, no ale powiedzmy, nie mając wymiarów, nie, nie bardzo jestem w stanie go dokładnie przeanalizować. Problem jest inny. Problem jest z tą cechą K F. W tej książce właśnie wydanej przez Muzeum Narodowe Rosji jest kilkadziesiąt cech, które przypisuje się Karlowi Fabergé. Nie ma takiej cechy. Czyli Rosjanie nie wiedzą nic o tym, żeby istniała cecha o tym kształcie pola. Używana ani przez, przez Karla Fabergé, ani używana przez jakiegokolwiek innego złotnika, ponieważ tą cechę używał jeszcze chyba jeden albo dwóch, dwóch, znaczy inaczej, litery K F używały, używał jeszcze jeden albo dwóch, dwóch twórców z, z tamtego okresu. To pole herbowe tej cechy jest właściwie tak zrobione, że przypomina pola herbowe cech imiennych złotników z Austro-Węgier z tego okresu. Tam właśnie to było typowe, że, te, że, że były właśnie takie strzałki. Były tam, było kilka, kilka pól herbowych, które, które można było używać i umieszczano w nich inicjały z kropkami, bez kropek, z kreskami, z, z różnymi tam znakami, żeby rozróżnić twórców. Tak to było zorganizowane w probierni wiedeńskiej. Czyli mając to na uwadze, mając na uwadze te materiały, które, którymi dysponuję, no ta cecha jest wielce wątpliwa, a właściwie w ogóle nie występuje w, wśród imienników przypisywanych Karlowi Fabergé. Ta cecha wygląda dziwnie i brakuje nam tutaj fotografii cechy podstawowej. Dlatego, że no ta cecha, cecha pomocnicza powinna być na każdym elemencie tego wyrobu. Na elemencie głównym powinna być cecha podstawowa z numerami odpowiadającymi próbie tego, tego wyrobu. Albo jej nie ma, albo nie została, albo nie została pokazana. No, jest to raczej dziwne. Wszystkich, którzy chcieliby uczestniczyć w tej aukcji, uczulam, proszę sobie dokładnie to sprawdzić, czy to na pewno jest, czy to na pewno jest oryginalny wyrób. Musicie pamiętać, że podrabianie cech probierczych z okresu carskiej Rosji na terenie Polski ma bardzo długą tradycję, właściwie sięgającą lat sześćdziesiątych i być może wcześniej. Bardzo dużo rzeczy, które w ten sposób rasowano, dlatego że łatwiej się je sprzedawało na zachód. Dużo dużych kolekcji nakupiło tego rodzaju badziewie i później, później wszyscy są przekonani, że to jest oryginał, a, a przedmiot co najmniej budzi wątpliwości, jeżeli, jeżeli chodzi o to oznakowanie. Generalnie przedmiot swoim wyglądem no, przypomina przedmioty z epoki, być może było to wykonane przez jakiegoś innego twórcę, być może, być może ktoś zatarł tam cechy i, i, i przybił takie, może nie było cechy imiennej i ktoś, ktoś dołożył cechę K F. Jeżeli chodzi o pudełko i o to, co tutaj jest napisane na pudełku, to te zdjęcia nie pozwalają mi stwierdzić, czy to, czy to może być oryginalne, dlatego że w literaturze, o której, o której Wam wcześniej mówiłem, są również te znaki. Jest ich co najmniej kilkanaście rodzajów. One są przedstawione, ponieważ fałszerze bardzo często przygotowują pudełka tak, żeby, żeby one przypominały oryginalne pudełka Fabergé. Wtedy można sobie tą, ten znak porównać i na podstawie tego, co jest napisane na tym znaku, można jeszcze wnioskować, jaka jest data powstania wyrobu, w jakim okresie, dlatego że ten znak zmieniał się w, w zależności od czasu powstania. To tyle dla Was. Bądźcie ostrożni przy zakupach carskiej Rosji. Sprawdzajcie sobie, jak widać, nawet przedmioty sprzedawane ze znanych kolekcji w znanym domu aukcyjnym mogą budzić bardzo poważne wątpliwości, jeżeli chodzi o, o autentyczność, może nie samego wyrobu, ale o autentyczność oznaczeń, które na tym wyrobie są.